Cześć, witam Was w kolejnym podsumowaniu wojny w Palestynie. W dniu dzisiejszym przedstawię Wam najważniejsze informacje od piętnastego listopada bieżącego roku z wieczora aż do dzisiaj do osiemnastego listopada do godziny osiemnastej trzydzieści. Te informacje są aktualne do tej godziny. Na początku po-, podzielę się tylko pewną refleksją. To, co widać po dzisiejszym researchu, po prześledzeniu wszystkich najważniejszych informacji ze źródeł zarówno zachodnich, jak i arabskich, to jest to, że coraz więcej widać ruchów wojennych na zachodnim brzegu Jordanu. Przedstawię Wam dzisiaj więcej informacji z zachodniego brzegu Jordanu niż zazwyczaj, co by mogło potwierdzać moją teorię, że ta wojna też przeniesie się na większą skalę na zachodni brzeg Jordanu, co zbliży ją do Jerozolimy i będzie mogło przybliżyć do zajęcia placu świątynnego. To jest ta teoria, którą ja sformułowałem już chyba z miesiąc temu, wydaje mi się. Wydaje się, że może się okazać prawdziwa niedługo, ale musimy czekać na kolejne informacje. Dzisiaj Wam przedstawię, jak to wygląda na ten moment, bo nawet Stany Zjednoczone zaczynają zauważać problem zachodniego brzegu Jordanu w tej wojnie, który był konsekwentnie pomijany przez zachodnie media do tej pory. Mam nadzieję, że to podsumowanie też wyjdzie nieco krótsze niż poprzednie, bo już te podsumowania były naprawdę długie i zobaczymy, dowiecie się dopiero, jak opublikuję, ja się dowiem, jak nagram. Przypomnę o tym, że jeżeli chcesz być na bieżąco z kolejnymi informacjami z naszego kanału, zachęcam do zasubskrybowania kanału i kliknięcia w dzwoneczek oraz przypomnę o możliwości wsparcia nas poprzez portal Patronite na stałe lub przez portal Tipeee pojedynczą wpłatą bez podawania danych. I przejdę już do relacjonowania. Na starcie zacznijmy od ilości ofiar. Ostatnia informacja co do ilości ofiar pochodzi z dzisiaj, z osiemnastego listopada z godziny ósmej rano i została podana przez Stowarzyszenie Ochrony Dziennikarzy. Według tej informacji liczba ofiar zarówno w strefie Gazy, jak i na zachodnim brzegu Jordanu, bo zaczęto doliczać ofiary z zachodniego brzegu Jordanu, przekroczyła już trzynaście tysięcy. Poprzednia informacja z czternastego listopada, którą wam podawałem w poprzednim podsumowaniu, mówiła o jedenastu tysięcy trzystu dwudziestu zabitych. Więc jak widzimy, ta liczba wzrasta i podejrzewam, że nadal jest niedoszacowana. I pośród tych zabitych jest też ponad cztery i pół tysiąca dzieci. I przejdźmy teraz do pierwszych informacji. Tak jak w, w ubiegłym podsumowaniu, zacznę od relacjonowania informacji ze szpitala Al Shifa, bo szturm wojsk izraelskich na ten szpital trwał nadal. I zacznijmy od pierwszej informacji z piętnastego listopada. W ubiegłym podsumowaniu mówiłem wam, że piętnastego listopada w środę armia izraelska rozpoczęła szturm na szpital Al Shifa, twierdząc, że pod szpitalem znajduje się centrum dowodzenia Hamasu.
Na to dowodów nie przedstawiono w tamtym momencie, natomiast tutaj o tych dowodach troszeczkę więcej powiem za chwilę. I piętnastego wieczorem Al Jazeera podała informację, że snajperzy izraelscy celowali cały czas w szpital Al Shifa i strzelali do osób, które przemieszczały się z jednego skrzydła do drugiego. I dosłownie do każdej osoby, która przechodziła, więc tak naprawdę no, armia izraelska strzela po prostu do osób, które się przemieszczają wewnątrz tego szpitala. Co miało wywołać również międzynarodowe protesty przeciwko tej akcji. Później się odniosę również do tego, co O N Z mówi w tej kwestii. Szpital Al Shifa jest największym szpitalem w całej strefie Gazy, który znajduje się tam od czasów jeszcze mandatu brytyjskiego i według Al Jazeery, według arabskich źródeł, Izrael stwierdził, że chce w przyszłości przejąć odpowiedzialność za bezpieczeństwo Gazy i w tej kwestii sprzeciwia się również Stanom Zjednoczonym, czyli swojemu największemu sojusznikowi, bo Waszyngton opowiedział się za, za utrzymaniem autonomii palestyńskiej i Al Jazeera tutaj zaznacza, że Izrael prawdopodobnie chce rozszerzyć działania naziemne wewnątrz strefy Gazy, a do tego potrzebna jest likwidacja tego rzekomego centrum dowodzenia Hamasu, które ma być pod szpitalem i zajęcie strategicznego, ważnego punktu, jakim jest właśnie ten szpital. I szesnastego listopada armia izraelska kontynuowała swoją operację w szpitalu. Redaktor Al Jazeery Abu Azum podał następującą informację, cytuję: z doniesień wynika, że izraelskie buldożery i czołgi wjechały na teren kompleksu szpitalnego, niszcząc ścianę obiektu. Według doniesień przesłuchiwani byli także lekarze i inni pracownicy medyczni. I izraelska armia oczywiście zaznacza, że uważa, że tam znajdują się bojownicy Hamasu, a dyrektor generalny szpitali w strefie Gazy Muhammad Zakut powiedział w wywiadzie tak: to szpital cywilny, w szpitalu Al-Shifa nie ma żadnego członka Hamasu. Później tego samego dnia izraelskie wojsko opublikowało materiał wideo, który został później usunięty, a następnie opublikowany ponownie. Nie wiem, czy będę mógł wam ten materiał pokazać na YouTubie, bo tam jest broń, a YouTube nie zezwala na takie rzeczy. Natomiast na tym materiale widać, jak na terenie szpitala armia izraelska miała znaleźć trzy torby podróżne, w których znaleziono dokumenty wojskowe ukryte w laboratorium rezonansu magnetycznego, a w każdej z nich był karabin szturmowy typu Kałasznikow, granaty i mundury Hamasu i kamizelki kuloodporne. I później również na tym wideo przedstawiono, pokazano właśnie te karabiny, które nie miały magazynków, tak swoją drogą, twierdząc, że właśnie to te karabiny zostały tam odnalezione. Rzecznik izraelskiej armii Jonathan Conricus powiedział tak: ta broń absolutnie nie powinna znajdować się w szpitalu, dodając, że jego zdaniem materiał to, to, cytuję, tylko wierzchołek góry lodowej. Natomiast poza tymi kilkoma rzekomymi torbami, które znaleziono w, wewnątrz szpitala, przynajmniej tak, tak twierdzi strona izraelska, nie przedstawiono żadnych dowodów na to, że pod szpitalem są jakieś tunele okupowane przez Hamas. Nie ma dowodów na to w ogóle do tej pory. No, armia izraelska już tam weszła i nie przedstawiła żadnych przekonujących dowodów. Sekretarz generalny Palestyńskiej Inicjatywy Narodowej Mustafa Barghouti odniósł się do tej sytuacji i powiedział w wywiadzie dla Al Jazeera tak: pokazali tylko Kałasznikowa i laptop, który mogli z łatwością tam położyć i twierdzić, że tam go znaleziono. Koniec cytatu. I film, o którym mówiłem, został udostępniony najpierw na platformie X, czyli dawnym Twitterze, i strona izraelska twierdziła, że na nim nie ma żadnych cięć.
Pokazali te torby, później ten film został usunięty i udostępniony w nowej wersji z kilkoma poprawkami. Tutaj nie informuję, nie informują żadne media, media, o jakie poprawki chodziło. Natomiast sama dziwna jest sprawa tego, że ten film został najpierw udostępniony, potem usunięty, zmieniony i udostępniony ponownie. No, możecie sobie wnioski z tego wyciągnąć po prostu sami. Z kolei Benjamin Netanyahu tego samego dnia stwierdził, że istnieją bardzo mocne przesłanki, że zakładnicy Hamasu mogli być przetrzymywani w tym szpitalu Al-Shifa w Gazie i dodał tutaj, cytuję, to był jeden z powodów, dla których weszliśmy do szpitala. I jak był dalej przepytywany przez dziennikarzy o tę sytuację, powiedział: im mniej o tym powiem, tym lepiej. Koniec cytatu. siedemnastego listopada Polska Agencja Prasowa przekazała informację, że w ciągu czterdziestu ośmiu godzin w szpitalu Al-Shifa z powodu braku prądu zginęły dwadzieścia cztery osoby, tylko w tej jednej doby. I nie z powodu działań wojennych, tylko z powodu tego, że ten szpital, tak jak mówiłem w poprzednim podsumowaniu, został odcięty od dostaw prądu i paliwo dostarczane do agregatu prądotwórczego również się wyczerpało, więc osoby podłączone do aparatury zaczynają umierać, w tym, tak jak mówiłem wcześniej, też wcześniaki, które znajdują się w tym szpitalu. I przechodzimy do informacji z dzisiaj. To jest informacja dosłownie z godziny osiemnastej. Tu informację podaję ze źródeł arabskich. Siły izraelskie nakazały lekarzom, pacjentom i przesiedleńcom, którzy znajdują się w szpitale Al-Shifa w Gazie, całkowitą ewakuację z tego kompleksu, zmuszając pacjentów czy przesiedleńców przy użyciu broni do opuszczenia szpitala po prostu. Ja wcześniej w poprzednim podsumowaniu mówiłem, że około trzech tysięcy osób przebywało w tym szpitalu. Byli to zarówno, zarówno lekarze, pacjenci, jak i uchodźcy. Natomiast większość osób opuściła ten szpital od razu, jak pojawiła się informacja, że będzie on szturmowany, i zostało w nim około sześciuset osób, już w tym momencie głównie pacjentów. No i w tym momencie armia izraelska właśnie zarządziła tę ewakuację. Polska Agencja Prasowa podała informację o godzinie osiemnastej dziesięć, że większość pacjentów została ewakuowanych z tego szpitalu właśnie pod wpływem tej zarządzonej przez wojska izraelskie ewakuacji. Natomiast wewnątrz budynku pozostało jeszcze stu dwudziestu pacjentów i wcześniaków, czyli te osoby, które potrzebują największej pomocy. Według francuskiej agencji prasowej osoby, które zostały ewakuowane ze szpitala, opuściły go oczywiście pieszo. Wśród nich było bardzo wielu również rannych i chorych i zostały one skierowane do południowej części strefy Gazy. To jest to, co mówiłem wcześniej, armia izraelska chce przejąć ten szpital, chce, jeżeli to się da oczywiście, wysiedlić stąd ludność i rozpocząć szersze działania naziemne w tej północnej części strefy Gazy. Mówiłem o tym też w poprzednim podsumowaniu, tutaj nie będę się powtarzał. I to jest na tyle, jeżeli chodzi o szpital Al-Shifa. Teraz przejdę do całej reszty strefy Gazy. Większość informacji pochodzi z dnia dzisiejszego, czyli z osiemnastego listopada. Pierwsza informacja z Al Jazeera mówi nam o tym, że dwudziestu ośmiu Palestyńczyków zginęło w izraelskich nalotach na dwie dzielnice mieszkalne w południowej Gazie w Khan Yunis. I mówi się też również o dziesiątkach rannych. I mówiłem wcześniej o kryzysie energetycznym, że najpierw strefa Gazy została odłączona od prądu, w środę skończyło się paliwo do, agrega- do agregatów prądotwórczych na terenie strefy Gazy, więc na ten moment jest tam całkowity brak zasilania. W dniu dzisiejszym Izrael zgodził się na wpuszczenie dwóch ciężarówek z paliwem do Gazy dziennie, podając informację, że ma to służyć utrzymaniu sprawności systemu wodno-kanalizacyjnego wewnątrz strefy Gazy, więc około tysiąc czterysta litrów benzyny będzie mogło wjechać do strefy Gazy dziennie. Ta decyzja została podyktowana specjalną prośbą ze strony Stanów Zjednoczonych. Tym razem informacja z Polskiej Agencji Prasowej. W dniu dzisiejszym o świcie została zbombardowana szkoła na pół-, w północnej części strefy Gazy, szkoła, w której znajdowało się schronisko dla przesiedleńców Organizacji Narodów Zjednoczonych. W tym bombardowaniu zginęło co najmniej pięćdziesiąt osób. I również informacja z dzisiaj z Al Jazeera. Zapasy żywności w strefie Gazy kończą się. Dostaliśmy tutaj relację kilku osób, które próbowały znaleźć cokolwiek do jedzenia. W sklepach półki są całkowicie puste, nie ma według informacji żadnych ani cukru, ani roślin strączkowych, sera, żadnego nabiału. Nie ma, nie można kupić żywności, jedyne co jest, to jest olej kuchenny, więc kolejną katastrofą będzie prawdopodobnie głód, który będzie kolejną przyczyną śmierci wewnątrz oblężonej strefy Gazy. siedemnastego listopada Benjamin Netanyahu, premier Izraela, udzielił wywiadu dla C B S News, gdzie stwierdził, że izraelskie wojsko robi wszystko, co w jego mocy, aby uchronić ludność cywilną przed niebezpieczeństwem podczas wojny w Gazie, ale podejmowane przez nią próby zminimalizowania ofiar, cytuję, nie powiodły się. I teraz cytuję fragment jego wypowiedzi. Każda śmierć cywila jest tragedią i nie powinno ich być, ponieważ robimy wszystko, co w naszej mocy, aby ratować cywilów przed niebezpieczeństwem, podczas gdy Hamas robi wszystko, aby utrzymać ich w niebezpieczeństwie. Koniec cytatu. Tutaj kolejna informacja z Al Jazeera. Według relacji właśnie na tym portalu Izrael ma testować różne nowe rodzaje broni. Tutaj jest cały dość długi felieton na ten temat, w którym możemy się dowiedzieć, że popyt na broń, która była używana w poprzednich starciach między Izraelem a Palestyną przez stronę izraelską, zawsze wzrastał i sprzedaż tej broni rosła i aktualnie Izrael ma testować nowe różne rodzaje broni, w tym bombę moździerzową o kalibrze stu dwudziestu milimetrów zwaną Iron Sting. I teraz przechodzimy na zachodni brzeg Jordanu, to o czym mówiłem na początku. Pierwsza informacja jest taka, że szesnastego listopada zginęło trzech Palestyńczyków po rzekomym ataku na izraelski punkt kontrolny w pobliżu Betlejem. Armia izraelska odpowiedziała siłą, no i w, tej, w tym starciu zginęło trzech Palestyńczyków. Betlejem znajduje się bardzo blisko Jerozolimy, więc tutaj widzimy, że coraz bliżej Jerozolimy widzimy kolejne ruchy. siedemnastego listopada otrzymaliśmy informację, że sekretarz stanu Stanów Zjednoczonych Antony Blinken zwrócił się do Izraela o podjęcie pilnych kroków w celu zaprzestania przemocy stosowanej przez izraelskich osadników wobec Palestyńczyków na zachodnim brzegu Jordanu. To jest to, co mówiłem w poprzednim podsumowaniu. Teraz strona U S A tutaj reaguje, że incydenty wywoływane przez izraelskich osadników wobec Palestyńczyków na zachodnim brzegu Jordanu się zwiększyły. Mówiłem, że Przed wojną dochodziło do około trzech takich incydentów dziennie, dzisiaj do siedmiu. Osadnictwo to jest zjawisko, tak jak mówiłem wcześniej, gdzie obywatele Izraela wchodzą na teren Palestyny, zajmują czyjś dom, na przykład jakiegoś Palestyńczyka i kilka takich domów w jakiejś dzielnicy, później zatykają tam izraelską flagę, odgradzają się i w ten sposób powiększają własność obywateli Izraela i tym samym teren należący do tego państwa. I aktywność takich osadników znacząco wzrosła właśnie w trakcie tej wojny, co oznacza, że prawdopodobnie Izrael będzie chciał skorzystać z sytuacji i zająć więcej terenów zachodniego brzegu Jordanu. Informacja z siedemnastego listopada. Siły izraelskie napadły na miasto Dżenin na zachodnim brzegu Jordanu, o którym mówiłem też w poprzednim podsumowaniu. Otoczyły tam szpital Ibn Sina. Przez atak dronów najpierw zginęły trzy osoby w obozie dla uchodźców, a potem dziesiątki izraelskich czołgów miały wjechać do miasta. Według źródeł palestyńskich w atakach z nocy z szesnastego na siedemnastego listopada miało być rannych około czternastu osób. Warto tutaj dodać, że szpital Ibn Sina, o którym mówiłem, który został otoczony przez wojska izraelskie wraz z kilkoma innymi szpitalami, tutaj warto dodać, jest jednym z w ogóle z największych szpitali na zachodnim brzegu Jordanu, podobnie jak szpital Al Shifa jest największym szpitalem w strefie Gazy. Izraelskie wojsko oświadczyło, że najpierw wymieniło ogień z palestyńskimi bojownikami, którzy następnie mieli uciec karetkami w stronę właśnie szpitalu Ibn Sina, aby się tam ukryć i właśnie dlatego armia izraelska miała otoczyć ten. Korespondent Al Jazeera Zein Basravi powiedział, że w ostatnich tygodniach liczba takich ataków z użyciem broni i materiałów wybuchowych nasiliła się w związku z narastającym gniewem w związku z ofiarami śmiertelnymi wśród ludności cywilnej w Gazie i okupacją zachodniego brzegu. I cytuję: w miarę jak Izrael podgrzewa atmosferę i zwiększa presję na społeczności palestyńskie, ludzie zaczynają się opierać. Więc widzimy tutaj eskalację konfliktu po obydwu stronach na zachodnim brzegu Jordanu i mamy informację również dzisiaj podaną przez już Polską Agencję Prasową, więc również nasze media zaczynają się interesować sytuacją na zachodnim brzegu Jordanu. Mówiłem wcześniej, że konsekwentnie były pomijane te informacje i skupiano się wyłącznie na strefie Gazy. Dzisiaj widać, że to się zmienia. Z informacji podanej przez Polską Agencję Prasową możemy się dowiedzieć, że palestyński Czerwony Półksiężyc poinformował, w no- że w nocy z piątku na sobotę zginęło pięć osób, a dwie zostały ranne w ataku wojsk izraelskich na obóz dla uchodźców Balata w Nablusie, właśnie na zachodnim brzegu Jordanu. Więc jak widzimy tutaj ilość tych informacji co do incydentów na zachodnim brzegu Jordanu rośnie i z informacji, które przytoczyłem wam wcześniej, wynika, że konflikt w tym regionie również eskaluje i tak jak mówiłem, też są w Izraelu siły, które by chciały, żeby ten konflikt został tam przeniesiony, bo on zbliży się wtedy do Jerozolimy i pod pretekstem działań wojennych będzie możliwość zajęcia Placu Świątynnego, który w wyniku konsensusu jest aktualnie terenem należącym niby do Izraela, ale z drugiej strony miejscem kultu dla muzułmanów. Będzie to do... I moim zdaniem byłby to dobry pretekst do tego, biorąc pod uwagę fakt, że Żydzi, tak jak mówiłem wielokrotnie, są gotowi na odbudowę świątyni jerozolimskiej, ponieważ mają te czerwone jałówki, co dodam tutaj jeszcze nie oznacza, że nie mogą ich złożyć w ofierze wcześniej i stworzyć tej wody oczyszczenia, bo dużo osób mówi, że jest mało na to czasu. Oni mogą je złożyć w ofierze wcześniej i zrobić wodę oczyszczenia i czekać z nią na dogodny moment na zajęcie placu świątynnego, żeby teren oczyścić. Więc nie jest tak, że oni mają jakąś bardzo dużą presję czasu, ale wiadomo, że chcieliby zrobić to jak najszybciej i myślę, że tutaj zwłaszcza działacze Instytutu Świątynnego, zarówno ci w rządzie, jak i ci poza rządem, będą popierać sytuację, żeby ten konflikt eskalował również na zachodnim brzegu Jordanu. Co ciekawe, siedemnastego listopada niezależni eksperci Organizacji Narodów Zjednoczonych od kwestii praw człowieka i kwestii humanitarnych ostrzegli, że ofensywa Izraela w strefie Gazy, cytuję, wskazuje na sytuację zmierzającą do ludobójstwa, czyli O N Z powoli zaczyna zauważać to, co się dzieje w strefie Gazy. Oczywiście nie powiedzą wprost, że tam dochodzi do ludobójstwa. Świat zachodni boi się nazywać rzeczy konkretnie i po imieniu, ale powoli, powoli zaczynają zmieniać przynajmniej troszeczkę narrację. Oczywiście zdecydowanie zbyt wolno. To jest coś, co powinni zauważyć już dawno, dawno temu. I minioną środę Rada Bezpieczeństwa O N Z przyjęła rezolucję wzywającą Izrael do pilnej i wydłużonej przerwy humanitarnej w walkach w strefie Gazy. I jest to pierwszy tego typu dokument przyjęty przez Radę Bezpieczeństwa O N Z. I przejdźmy do informacji z Turcji. Hakan Fidan, minister spraw zagranicznych Turcji, podczas konferencji prasowej w Ankarze, na której był również bośniacki minister spraw zagranicznych, powiedział następujące słowa. Aby przełamać ruch oporu, bombarduje się meczety, szpitale i szkoły. Nie możemy milczeć w związku z tymi aktami bezprawia. To wstyd, że nielegalne oblężenie i nieludzkie ataki w Gazie nadal trwają. Kluczowy jest problem milczenia państw mających wpływ na Izrael. Koniec cytatu. I teraz przechodzimy do informacji z Europy. Niemieckie media podały informację, że od czasu ataku Hamasu na Izrael, czyli od siódmego października, Federalny Urząd Kryminalny odnotował w Niemczech około trzy tysiące trzysta przestępstw związanych z konfliktem na Bliskim Wschodzie, czyli mamy do czynienia z dużą skalą przestępstw związanych z samą tą wojną. To jest to, co mówiłem, że efekty wojny są widoczne w Europie i to jest jeden z tych objawów. I nadal są kontynuowane protesty propalestyńskie organizowane głównie przez imigrantów w Europie Zachodniej. W ubiegłym tygodniu, w piątek, we Włoszech na Krzywej Wieży w Pizie demonstranci wywiesili flagę Palestyny. Organizatorami protestu miały być osoby o poglądach lewicowych. I pod e, samą wieżą, Krzywą Wieżą w Pizie również mieli stać wtedy protestujący z flagami palestyńskimi. Jak widzimy, konflikt powoli, powoli przenosi się na zachodni brzeg Jordanu i nadal widzimy jego efekty również w Europie, głównie w Europie Zachodniej, za naszą zachodnią granicą i w pozostałych krajach. Także kolejne podsumowanie, tak jak mówiłem wcześniej, będzie w środę i dziękuję Wam za Waszą uwagę. Do następnego odcinka. Czołem.